Nie wiem, czy czasami zdarza wam się taka sytuacja, że po przeczytaniu fragmentu Ewangelii nie do końca wiecie, co Pan Jezus chciał konkretnie do was powiedzieć. Jak chciał przemówić do waszego serca. Czasami nawet można pomyśleć sobie, że dzisiejsza Ewangelia nie jest skierowana do mnie. Podzielę się z wami tym, że ja czasami tak mam. Czasami po przeczytaniu fragmentu Ewangelii w pierwszej chwili nie do końca rozumiem, co Pan Jezus chciał powiedzieć do mnie. I tak jest z pewnym fragmentem dzisiejszej Ewangelii. Pan Jezus mówi tak. Ktokolwiek więc zniósłby jedno z tych przykazań, choćby najmniejszych, i uczyłby tak ludzi, ten będzie najmniejszy w Królestwie Niebieskim. Pan Jezus w tym fragmencie Ewangelii nawiązuje bezpośrednio do przykazań, do 10 przykazań, które były dane Mojżeszowi na górze Synaj, które były dane narodowi izraelskiemu i są dane nam. Pan Jezus mówi, nie zmieniaj tych przykazań. No i w takiej sytuacji mówisz sobie, ja mówię sobie, przecież ja ich nie zmieniam. Przecież 10 przykazań to 10 przykazań. Ja nie uchwalam przepisów. Ja nie jestem posłem, senatorem ani prezydentem. Może to oni powinni wysłuchać tego słowa i to oni powinni wziąć je sobie do serca. Czy na pewno tak jest? Czy Pan Jezus mówiłby coś, co nie dotyczyłoby mojego życia? Zastanówmy się. Weźmy na przykład jedno z takich przykazań, to jest trzecie przykazanie, w którym Bóg mówi do nas: pamiętaj, abyś dzień święty święcił. Dzień święty to dla nas niedziela, zmartwychwstanie Pana Jezusa. Chodzimy do kościoła wspólnie, z całą rodziną jemy obiad, spędzamy wspólnie czas, jesteśmy na spacerze, cieszymy się tym dniem. Ale nie wiem, czy tak macie, ja niestety czasami tak mam, że kiedy zbliża się wieczór, kiedy zbliża się popołudnie, to zaczynam myśleć już o tym, co będzie się działo w poniedziałek. Wiem, że są takie dzieci, tacy uczniowie, którzy już w niedzielę zaczynają uczyć się na poniedziałek, wtorek, na jakiś sprawdzian. Czy w ten sposób nie zmieniają przykazania? Przecież Pan Bóg wyraźnie powiedział, przez 6 dni będziesz pracował, a 7 dnia odpocznij. Czy zatem trzeciego przykazania nie zmieniamy w ten sposób? Jest też ósme przykazanie. Nie mów fałszywego świadectwa przeciw bliźniemu swemu. Jak mówią słowa jednej piosenki, nie gadaj kłamliwie, nie kłam.
Czy nie zdarza nam się tego przykazania jakoś interpretować, jakoś go rozumieć inaczej, niż chciałby tego Pan Bóg? Taki mam przykład, który kiedyś usłyszałem. Otóż tata, pracując w domu ze swojego pokoju, pyta swojego syna bądź swojej córki: Krzysiu, Tomku, Asiu, Basiu, czy stół jest już zastawiony i czeka, bo zaraz będziemy mieć obiad? Krzysiu wie, że nie zastawił jeszcze stołu, ale nie chcąc denerwować taty mówi: tato, już zastawiam. Ale tego nie robi. Oczywiście za 15 minut stół jest zastawiony, wszyscy siedzą przy nim. No tak, ale czy Krzysiu, czy Basia, mówiąc tak zastawiam stół, nie skłamał? Czy nie zmienił ósmego przykazania? Przecież nic się złego nie stało. Nikt żadnej krzywdy nie odniósł z tego mojego małego kłamstewka, małej nieprawdy. Jak widzicie, są takie sytuacje, które dowodzą tego, że my chcielibyśmy zmieniać przykazania, że my chcielibyśmy rozumieć je po swojemu, tak żeby było nam łatwiej, żeby siebie nie ranić, innych nie ranić. Pan Jezus mówi dzisiaj w Ewangelii: nie zmieniaj przykazań. To Bóg dał przykazania, to Bóg jest autorem tych przykazań i one są dane dla twojego dobra. Ja wiem, że czasami może być ci trudno. Ja wiem, że czasami są takie sytuacje, że chciałbyś coś w nich zmienić. Ale nie rób tego, mówi Jezus. Dzisiaj, bądź w ciągu najbliższych dni, kiedy będziesz się modlił, spróbuj na kartce napisać, czy to liczbami rzymskimi, czy arabskimi, jakimi potrafisz, właśnie 10 przykazań. Ponumeruj je. I jak będziecie wspólnie w rodzinie modlić się, to wpatruj się w nie i proś Pana Boga: Boże, daj mi taką siłę, daj mi taką łaskę, żebym ich nie zmieniał, bo to Ty mi je dałeś i ja chcę je przyjąć tak, jak Ty mi je dałeś, bez moich zmian. Odwagi.